Jest to miasto Dzierżoniów Śląski. Jest to miasto Dzierżoniów Śląski. Dzisiaj jest zamknięte, dlatego jest spokój i można tutaj ten czas wykorzystać. Ok. Budynek urzędowy Dzierżoniów Śląski. Niniejszym deklaruję wszystkim, wszem i wobec, że jako suweren, żywy, wolny człowiek sprawuję swoją władzę samodzielnie, bez żadnego pośrednictwa, żadnych organizacji doradczych, na przykład Trzecia R P, Państwo Polskie, Polska Ludowa, Trzecia R P albo sama R P, bo tutaj trzeba brać pod uwagę, że to może być bardzo mylące, jaka jest dokładnie nazwa państwa. Czy to jest Trzecia R P i jaka R P? Trzecia Rzecz Pospolita albo Rzeczypospolita. Rzecz albo Rzeczy. Tam jest taka literka Y, więc jaka jest nazwa państwa polskiego? Trzecia Rzeczpospolita albo Trzecia Rzeczypospolita, albo tylko Rzeczpospolita, albo tylko Rzeczypospolita, bez tej trójki na początku. Dlatego niniejszym deklaruję, że jako suweren sprawuję władzę samodzielnie już od wielu lat, bez żadnego serwisu, usług, produktów, ofert handlowo-biznesowo-politycznych, doradczych i jeszcze innych. Sam się reprezentuję i nie potrzebuję żadnego pośrednictwa kogokolwiek, yy, kto należy do korporacji prywatnej pod nazwą Państwo Polskie, bez względu na konkretną nazwę handlową, biznesową lub jakieś uproszczenie, która może być używana, a nie wszyscy wiedzą, że to może być jakieś takie mniej lub bardziej świadome oszustwo, niedomówienie, błąd, coś takiego drobnego. Więc niniejszym na ręce pana szacownego starosty w Dzierżoniowie, jako pracownika korporacji pod nazwą Państwo Polskie, uprzejmie i jednostronnie informuję, że jako suweren sprawuję swoją władzę samodzielnie od wielu lat, bez żadnego pośrednictwa nikogo, kto należy do państwa polskiego, włączając w to szacownego pana. Niniejszym także informuję, że nie mam myśli samobójczych, nie zamierzam targnąć się na życie. Jestem szczęśliwy w moim życiu.
Nie zamierzam sobie zrobić samobuja, nie zamierzam sobie zrobić seppuku albo harakiri, nie zamierzam targnąć się na swoje życie w jakikolwiek sposób. I dlatego wszem i wobec chcę to powiedzieć, poinformować, tak aby to było jasne dla wszystkich. Jest to Dzierżoniów Śląski, miasteczko Dzierżoniów Śląski. Dziękuję bardzo za uwagę.